Hej wszystkim, z tej strony Foxburrow i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś postanowiłam popaplać nieco o membershipie, o jego plusach, minusach i mojej osobistej opinii. Jednakże postaram się to zrobić w nieco zwięzły sposób, ponieważ nagrywam ten odcinek już drugi raz, głównie dlatego, że za pierwszym razem wyszło mi około pół godziny. No nie oszukujmy się, kto ma tyle czasu. Więc przejdźmy od razu do odcinka i zacznijmy od tego, że School of Dragons oferuje różne tam plusy w zależności od tego, który membership kupicie. I niektóre z nich są tak totalnie bez sensu, jak na przykład zero reklam. I ja nie wiem, czy ja jestem jedyna, czy co, ale ja nigdy w życiu nigdzie w School of Dragons nie widziałam żadnych reklam. Nie licząc oczywiście tych, które oglądacie jakby dla siebie, żeby zarobić diamenty, więc to brzmi trochę tak, jakbyśmy mieli na własne zawołanie pozbyć się reklam, które dają nam zarobić. No trochę to bez sensu. Co zaś się tyczy innego plusa, którym niby jest flight suit czkawki, ja rozumiem, że na samym początku rzeczywiście było to coś, co mogło nas skusić do kupienia membershipa, ale obecnie tyle jest tych flight suitów i tyle jest zbagowanych, no że średnio się chce kupować membershipa właśnie dla tego flight suita. Kolejnym plusem membershipa, którym sod tak lubi się chwalić, jest na przykład skrzynka z randomowymi jajami albo 500 gemów co miesiąc. No i tutaj dla mnie wyglądało to tak, że ja ich nie dostałam. Napisałam do supportu, support odpisał, że rzeczywiście wiedzą o tym błędzie, ale nie wiedzą, jak go naprawić, no i w sumie na tym się to skończyło. Więc ileś tam lat temu straciłam właśnie parę skrzynek i parę tam setek diamentów, przez to, że School of Dragons nie wie, jak naprawić własną grę. I kolejnym moim problemem ze School of Dragons jest to, że nie działają nie tylko te aspekty, za które płacimy i dostajemy je z membershipem, czy raczej powinniśmy je dostać z membershipem, ale nie działają również te aspekty gry, które są dostępne dla wszystkich graczy. Więc teraz na przykład mamy event i statki eventowe lubią być niezatapialne. Mamy misje w stajni, na które wysyłamy smoki i potem nagle robi się bug, że one wrócą dopiero za minus 1000 godzin. Albo mamy na przykład buga, który sprawia, że nie zaliczają nam się achievementy. No więc teraz pomyślcie sobie, że jesteście świeżakiem, nowym graczem, dopiero zaczynacie grać w School of Dragons, no i gra oferuje tyle aspektów i nawet zastanawiacie się, czy nie kupić tego membershipa, żeby, wiecie, jakoś tam sobie pomóc na samym początku. No i tak sobie gracie, a tutaj battle event nie działa, misje w stajni nie działają, achievementy się nie zaliczają, zwierzątka na farmie albo się resetują, albo się bugują i jest jedno na drugim. Expansion packi nie pozwalają wam progresować, nie wiem, jak to po polsku powiedzieć. Tutaj chodzi mi o to, że na drugim Wikingu na moim głównym koncie nie potrafię od paru lat skończyć expansion packa z Lewiatanem, ponieważ gra najzwyczajniej w świecie nie pozwala mi wejść do miejsca, w które muszę wejść. Więc teraz, no, jesteście nowym graczem, jakimś cudem udało wam się uzbierać na ten nowy expansion pack, czy też nawet pokusiliście się o tego membershipa i macie ten expansion pack za darmo. No i nagle okazuje się, że nie potraficie go przejść.
Więc wygląda to strasznie słabo. Do tego oczywiście dochodzą achievementy i tutaj po raz kolejny za przykład posłuży Lewiatan, ponieważ są dwa na minigry ze Stormheart i dla mnie to wyglądało tak, że zrobiłam to, miałam tyle gwiazdek, ile powinnam, napisałam do supportu, support oddał mi gemy, równocześnie mówiąc, że nie wiedzą, jak to naprawić. Więc no naprawdę ciężko mi zaufać jakby marce, która nie potrafi naprawić własnej gry. Zresztą takich błędów jest naprawdę, naprawdę multum i będziecie je właśnie sobie oglądali w tle teraz, jak je sobie paplam, bo udało mi się znaleźć parę ciekawych, mam też swój własny zaobserwowany wczoraj. I a propos tego buga, to jeszcze muszę powiedzieć, że kolejnym aspektem, który jest dostępny dla wszystkich graczy, jest między innymi event typu właśnie Towest. No i teraz, kiedy ja sobie tak spędzam czas i gram, i gram, i grinduję te medale, zdobywam je, bo chcę tego smoka, no i nagle okazuje się, że niektóre nagrody są zbagowane, no jakoś nie zachęca to ani mnie, żeby tych nagród używać, ani i pewnie świeżych graczy, żeby starać się te nagrody zdobyć. No i poza tym po raz kolejny jest to problem, że zwykli gracze mają bugi i jeżeli mam być szczera, to gdyby School of Dragons działał na tej zasadzie, że jeżeli jako membership naprawdę, przepraszam, że jeżeli jako member naprawdę dostajecie jakieś super plusy i powiedzmy na przykład to, co dostają memberzy, nie jest zbagowane, spoko, jak najbardziej, ale w momencie, kiedy jako gracz bez membera macie te same bugi i jako gracz z memberem macie te same bugi, no to za co my tutaj właściwie płacimy? Za to, żeby gra była wkurzająca i niegrywalna? No moim zdaniem jest to totalnie bez sensu. Tym bardziej, jeżeli gracie w inne gry, za które na przykład już trzeba płacić. Ja sobie poza School of Dragons gram na przykład w WoWa czy też w ESO i tutaj oczywiście ESO jest bardziej buy to play, ale możecie sobie zrobić oczywiście, możecie kupić sobie subskrypcję i wtedy dostajecie do tego bonusy i tak powinny właśnie działać bonusy w School of Dragons, że płacicie i je dostajecie i one działają, a nie, że płacę, powinnam dostać, ale nie dostaję, bo totalnie jest to moim zdaniem bez sensu. No i tak właściwie jest to totalny scam, że School of Dragons nadal na to pozwala i nie starają się tego w żaden sposób naprawić. I tutaj już od razu wspomniałam o tym, że nie działał mi achievement z Stormheart, minigrami Stormheart, podczas gdy w WoWie, kiedy nie zadziałał mi achievement i napisałam do supportu, to dostałam odpowiedź następnego dnia. Dostałam achievement i napisali, że sprawdzili w logach, że rzeczywiście powinnam ten achievement dostać. I teraz zradza się pytanie, czy School of Dragons w ogóle ma jakieś logi? No i poza tym sam fakt, że jakoś WoW nie ma problemu, żeby to naprawić i tak powinno być, ponieważ za to płacę, W momencie, kiedy School of Dragons powiedzmy skusiłoby mnie jakoś, żeby kupić membershipa, miałabym ten sam problem, bo uwaga, membership nie sprawia, że nagle wszystkie glitche się naprawiają. No i mam membershipa, piszę do nich, oni mi piszą, że nie umieją tego naprawić, no to sorry, ale na co zużywacie mój hajs, jak nie na to, żeby rozwijać tą grę? Więc no, moim zdaniem membership to jest totalna porażka w School of Dragons i jest to totalnie nieopłacalne. Przynajmniej nie na obecny moment, kiedy wszystko jest takie zbagowane i deweloperzy właściwie sami nie wiedzą, co robią. I muszę przyznać, że na ten moment czuję się tak, jakby deweloperzy School of Dragons to były jakieś dzieciaki, które świeżo co zaczęły bawić się w IT gdzieś tam na studiach, świeżo co cokolwiek zaczęli programować, stąd te bugi, oni nie wiedzą, jak to naprawić, no i gdzie tu są jakiekolwiek, powiedzmy sobie, warunki do rozwoju tej gry? No ich po prostu nie ma. Więc jakby podsumowując to wszystko, to no, membership na ten moment jest totalnie nieopłacalny, bo niby daje wam plusy, ale te plusy jednak nie działają, a jeżeli działają chwilowo, to zaraz nie będą działać. Support właściwie nawet nie wie, jak naprawiać te rzeczy w grze, które się zepsuły. No moim zdaniem totalna strata kasy. No moim zdaniem totalna strata kasy. I po raz kolejny pozwólcie mi powtórzyć, że jest to tylko i wyłącznie moja opinia, macie prawo do własnej, a jeżeli się ze mną nie zgadzacie, to oczywiście bardzo chętnie dowiem się, co wy myślicie na temat membershipów w komentarzu. I jeszcze na sam koniec dodam, że bardzo dziękuję wszystkim za udział w ankiecie. One jeszcze tam sobie z tydzień, powiedzmy, powiszą, żeby mieć pewność, że każdy miał czas oddać głos. I tutaj mogę w sumie <laughs> chyba od razu powiedzieć, że większość z Was, no w sumie wszyscy, bo 100% głosujących, chciało zobaczyć na kanale inne treści niż tylko takie typowo growe i tam na przykład zaproponowałam Q&A czy vlogi. Więc jeżeli chcecie zadać mi pytanie do Q&A, nieważne czy jest one związane z jak wytresować smoka czy nie, bo możecie pytać o wszystko, to proszę, żebyście pisali Q i dwukropek, zresztą pokażę Wam się na ekranie, jak to zrobić, ponieważ wtedy łatwiej będzie mi filtrować te komentarze, zebrać je wszystkie do kupy i nagrać dla Was odcinek. Ale tak, ja już się nagadałam, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić swoje opinie na temat membershipa w komentarzach, bo naprawdę chciałabym się dowiedzieć, co wy sami o tym sądzicie. A tymczasem to by było na tyle i do zobaczenia.